Z tej strony Ygreg, jesteśmy po raz następny w Brawl Stars, a dzisiaj mamy taki trochę stardropowy odcinek, ponieważ wyszedł nowy event związany ze stardropami. Jeśli tu wejdziemy sobie w aktualności, to możemy zobaczyć na, je, na jego temat filmik, no i taką specjalną tabelkę, widzowie. Mm. Widzowie, chodzi w tym o to, że musimy otwierać stardropy, ale nie takie normalne stardropy, jakby, no normalne, ale nie mogą to być ani bardzo rzadkie stardropy, yy, ani epickie stardropy, ani nawet mityczne, nawet legendarne się widzowie nie liczą. Musimy otworzyć jak najwięcej rzadkich stardropów. Mm, wtedy będziemy otrzymywać właśnie te nagrody. Musimy zapełnić tą tabelkę i otworzyć jeden i pół biliona, widzowie, tych stardropów rzadkich. Mm, no i takie są nagrody. Dwie już pierwsze wbiliśmy. Pierwszą to jest yy, specjalnie yy, przez dziesięć dni to będzie w ogóle to wydarzenie i przez dziesięć dni yy, będziemy właśnie otrzymywać codziennie stardropy. Ja już dzisiaj i wczoraj otworzyłem. W ogóle od wczoraj jest ten event cały. No i też drugi yy, kamień milowy też jest zapełniony, czyli podwójne stardropy. Ja już to dzisiaj wszystko powbijałem, ale podwójne stardropy były i będą przez jeszcze te najbliższe osiem dni. Yy, następny kamień milowy to jest, widzowie, jeden star drop. Ogólnie tak chyba w sklepie za darmo będzie. Potem są trzy star dropy za darmo w sklepie, potem jest pięć star dropów za darmo w sklepie, a potem jest, widzowie, sto star dropów. Także musimy wbić to jeden i pół biliona, widzowie, otworzyć rzadkich star dropów. Ja się w to naprawdę zaangażuję. Yy, no i właśnie jest też konkurs, ten kto otworzy najwięcej tych star dropów rzadkich, dostanie specjalną nagrodę, czyli sto stardropów oraz jeszcze sto legendarnych stardropów, widzowie, z tego co zrozumiałem, albo po prostu same sto legendarnych. Yy, w tym też pomoże nam właśnie Mega Świnia. Jeszcze jej dzisiaj nie wbijałem, ale powbijam dzisiaj, jutro na drugim koncie, widzowie. Yy, no i otworzymy sobie potem, mam nadzieję, pełną Mega Świnkę. Jest nas dwudziestu dziewięciu w klubie. No i zobaczcie, dzisiaj otworzymy sobie wszystkie stardropy z tego karnetu, no naprawdę dużo powbijałem. Dzisiaj otworzymy tylko stardropy, ale w jednym z najbliższych odcinków właśnie też będzie e, otwierany cały karnet. Także ja tutaj sobie już trochę pootwierałem. Lecimy z pierwszym stardropem, widzowie. I uwaga, jest rzadki, okej. Na, na razie będę się cieszył z rzadkich. Na, na, teraz najbardziej nie będę się cieszył, widzowie, z bardzo rzadkich. Ale otworzymy się sobie też dzisiaj jeszcze rankingowego stardropa za złoto trzy, tak przynajmniej się postaram. Lecimy z następnym stardropem, widzowie. Jest on tutaj. I uwaga, co z niego wyle. No i niestety bardzo rzadki, no. Ale mam nadzieję, że jakąś legendę też trafimy. Uwaga, okej, rzadki może być. dziesięć jeszcze do daga tych kredytów. Okej, tutaj następny jest, uwaga! Aj, myślałem, że już legenda, ale okej, mityczny też jest spoko. Co leci?
Okej, gadżet do Gina. Już myślałem, że do Emz, ale przypał. Mm, wszyscy wrogowie blisko Gina są natychmiast odpychani, jeśli przynajmniej jeden wrogi zadymiarz jest w zasięgu Gina. Uzyska także dziesięć procent maksymalnej zdrowia. Ładunki na mecz trzy. Spoko, zawsze to lepsze. Widzowie, jeszcze dwa star dropy nam zostały. Otworzę teraz, uwaga. No i niestety bardzo rzadki. Ale ten ostatni będzie, widzowie, legendarny na stówkę. Yy, wchodzimy sobie tutaj w tych zadymiarzy, wchodzimy sobie w Gina. Okej, no i mamy ten gadżet. Przynajmniej gadżet do, do nowego zadymiarza. To nie jest nowy, ale mam każdego na siódmej mocy, także teraz tych gadżetów dużo będzie wypadało. Ale chciałbym jakąś nową postać trafić, widzowie, z legendy. No i co, teraz lecimy, widzowie, rankingowy. I widzimy się, myślę, że po prostu jak wbiję albo będę mega blisko wbicia, ja lecę, widzowie, Shelly albo Kłem, zobaczymy, jaka będzie mapa. Także klikamy graj i widzimy się już na końcu. I widzowie, tak jest, wygraliśmy, wygraliśmy, jestem jeszcze gwiazdą gry. Ja się bardzo dobrze bawię, ponieważ widzowie, no trochę mi to zajęło, z dwadzieścia minut albo piętnaście, żeby wbić, ponieważ trochę przegrywałem, ale mamy złote trzy, ulepsz swoją nagrodę, no czyli pewnie odbierz. Teraz na drodze stało nam tylko, widzowie, mityk i mamy rankingowy. I ja wierzę, że jak się tak pociłem, aby tutaj była, widzowie, Mariposa Piper, także trzymajcie kciuki, dajcie łapki w górę, a tutaj leci Mariposa. trzy, dwa, jeden, uwaga, Mariposa! No nie, no nie, no nie, no nie. No ale ta ikona, no myślę, że jest w miarę spoko. Myślę, że jest w miarę spoko. Ale za to myślę, że odda nam ten Stardrop. Weźmy sobie tutaj zamiast tego Dynamike'a. Yy, kto nie wie, widzowie, tak, mam Dynamike'a. Okej, no to nawet dobrze wygląda ta, ta pięść, ta ręka. Nie wiem, od jakiego skina to dokładnie jest, ale mam nadzieję, że od jakiegoś fajnego i rzadkiego. Także teraz klikamy, uwaga, w karnet zadymiarski i mamy, widzowie, jeszcze ostatniego, widzowie, Stardropa. Tutaj się nam kryje mm, pod tą nową płaczącą mm, klepsydrą, odznaką. I uwaga, co tu będzie, co tu będzie? Okej, rzadki, no. Ale niestety to nie był ten legendarny, o którym wspominałem. Mm, trochę się tam dołożyliśmy do celu, wiecie, <laughs> te trzy stardropy rzadkie. No i tak to jest dołożenie się, widzowie, bo openingowałem to. No i ważne, że coś ta tam dało. Coś ta tam dało. Mm, ale widzowie, jeszcze mam takie trzy misje do zrobienia. Jeśli bym je zrobił, to teraz pytanie, czy byłby stardrop. Tak, byłby stardrop, widzowie. A ile ja mam tu? Dobra, widzowie, robię jedną misję i otwieramy, widzowie, jeszcze jednego stardropa.
A mianowicie muszę wygrać aż pięć rund, rund z Surge'em, widzowie. Szkoda, że nie mam do, do niego tego przebrania Surgin. Chyba tak to się nazywa, Surgin albo Surgini, coś takiego. I w ogóle dropnąłem tą odznakę dzisiaj albo kilka dni temu. Uf, uf, tu będzie ciężko, tu będzie ciężko, widzowie. Pyk, pyk, dobra, pięknie. O, jeszcze Jessie dostała, pięknie, dobra. Robimy ich, robimy ich, widzowie. Jeszcze tutaj spray, pyk, Kraken Surge. To jest Kraken chyba, to jest od tego skina. Okej, robimy, uwaga, transformację. Teraz mam większy zasięg, ale no niestety zginąłem. On w tego groma, no i niestety tutaj rozwalił go Lu. Ale my się nie poddamy, widzowie, my się nie poddamy. Piperka leci, Piperka niestety nie, uwaga, ja groma rozwalam, ale Lu tutaj kontruje, trzeba na tego Lu uważać. No bo na razie no przegrywamy. Mm, muszę przejść transformację, widzowie. Uwaga, skaczę. Bum, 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 bum. No i przegrałem, jakim cudem. Ten Lu tam siedzi. No jeśli on tam nie siedzi, no to ja nie wiem, co tam jest. Muszę aż pięć rund z nim wygrać, widzowie. Tym Surge'em. No dobra, Lu dostał, ale tu są jeszcze, widzowie. Pum! Druga transformacja. Dostaję, nie macie. Dobrze, dostał. Jeszcze to możemy wygrać. Jeszcze jakoś to możemy wygrać. Okej, maksymalna, widzowie, transformacja. Mamy teraz wszystko, co można odblokować, tylko na Surge'u dostał, ale ja też. Niestety. Dobra, no na razie wygry... Nie, jest jeszcze trochę przegrywamy, widzowie. Musimy dać radę. Musimy dać radę. Dobra, Colt tam jest. Ale jest też tutaj... O, okej, okay, robię transformację, skaczę na nich. Okej, widzowie, dostaję. Aj, blisko, blisko, blisko. Jestem na tym... On cały czas ten lód, widzowie, rzuca. On cały czas ten lód. Także Colt teraz już tu wchodzi i no, no, nawet, nawet nie wszedł, nawet nie zdążył wejść. A ona tu pokazuje szczęśliwą emotkę, ta Piperka. No i, no i czego się cieszysz? No przegrywamy, widzowie. Widzowie, wygrywam dopiero po raz pierwszy, ale mamy już nową misję, czyli y, y, zadaj y, sto tysięcy punktów obrażeń właśnie na gorącej strefie. I za to mamy, widzowie, Star Dropa. Jeszcze jeden, widzowie, ten Star Drop. Yy, mamy to i tutaj musi oddać. Uwaga. No i rzadki, no aż tak bardzo z tego rzadkiego się, widzowie, nie cieszę, tak jak z poprzednich. No ale niech będzie, no ale niech będzie. Mm. I w tym filmie yy, to by było na tyle, widzowie. W następnym filmie kupimy sobie, widzowie, hiperdoładowanie do tego koleżki i trochę go wymaksujemy. Na razie mam ten gadżet, ten też. On jest bardziej do zabawy taki. Ten jest taki chyba bardziej na poważnie, z tego co wiem. El, Fugo, yy, no i oczywiście fala meteorytów, no i hiperdoładowanie też się kupi, widzowie. Jeśli chcecie, żebym kupił właśnie hiperdoładowanie do niego, to zostawcie tutaj pięć łapek w górę.
I widzimy się, widzowie, w następnym filmie. Trzymajcie się i cześć!